Tutaj dobrze utrwalił, że twarz mi się nie świeciła.
We lie so vacant in the dark.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj chciałabym nagrać odpowiedź na film Marii, która kilka dni temu opublikowała tutorial, taki film bardziej na żarty, w którym wykonała cały makijaż za pomocą tylko i wyłącznie rozświetlaczy. Ja oczywiście ten film podlinkuję na dole. Swoje odpowiedzi nagrali już m.in. Jeffree Star oraz Nikkie Tutorials, także jeżeli chcecie zobaczyć, co tutaj u mnie się pojawi, to zapraszam do oglądania. Oczywiście pamiętajcie o tym, że ten film jest taki bardziej na żarty. Makijaż rozpocznę od nałożenia dwóch baz na twarz. Zmieszam ze sobą Loreal Lumi Magique, która akurat właśnie po tym filmie mi się skończyła, oraz Essence Brit-Tea. Obie są to bazy rozświetlające. Ta z Essence jest bardziej taka brzoskwiniowa, natomiast ta z L'Oreala jest biała. Zmieszałam je ze sobą i nałożyłam sobie na twarz. Myślałam, że one w ogóle nie dadzą żadnego krycia, dały takie minimalne, ale zakryły te wszystkie zaczerwienienia, które mam, czyli w sumie nie tak najgorzej. Następnie pod oczy nałożyłam sobie rozświetlacz kremowy z Benefit What's Up. Mam tutaj taką miniaturkę, nigdy jeszcze jej nie używałam, jest to pierwszy raz i w sumie dobrze sobie poradził. Nie dość, że nałożyłam go pod oczy jako korektor i zrobiłam sobie taki kształt trójkąta, to jeszcze nałożyłam go później na górną powiekę, aby tutaj wszystko było fajnie rozświetlone. I doszłam do wniosku, że jeżeli używam tego produktu jako korektor, to również mogę go sobie nałożyć na grzbiet nosa, jak i na brodę. Następnie wszystko sobie przypudrowałam za pomocą rozświetlacza z Bell. Jest on z serii Hypoallergenic. Kupiłam go w zeszłym roku na promocji w Rossmannie i jeszcze nigdy go nie użyłam, może raz. On jest dosyć takim lekkim rozświetlaczem w kamieniu, ale wszystko tutaj dobrze utrwalił i dodał jeszcze taki lekki błysk. Następnie przeszłam do konturowania i tutaj używałam takiego bronzero rozświetlacza z Too Faced o nazwie Sun Bunny. Mieszam oba kolory ze sobą i nim sobie twarz konturuję, tak bardziej ocieplam, ale nakładam go na czoło, na policzki oraz tutaj na żuchwę. Oczywiście w tym makijażu nie mogło zabraknąć takiego rozświetlacza nałożonego stricte na szczyty kości policzkowych i tutaj użyłam tego rozświetlacza z MySecret o nazwie My Princess Dream Face Illuminator i on niedawno mi się w ogóle złamał, tak jakby nie wiem, co się z nim stało, ale jak widzicie, to mogę sobie go wyciągnąć, także to nie wiem, jak ja to zrobiłam, nieważne. I właśnie nim rozświetlam sobie twarz, nakładam go na te wszystkie takie strategiczne partie i przechodzę do makijażu oczu i tutaj zaczęłam od tego, że nałożyłam sobie już ten wcześniej rozświetlacz i teraz nakładam jeszcze ten rozświetlacz z MySecret na powieki, a następnie, aby trochę wykonturować sobie oko, używam Sun Bunny, tego jaśniejszego odcienia, a następnie w zewnętrzny kącik nakładam sobie ciemniejszą stronę tego rozświetlacza. I później, zanim wytuszuję rzęsy, to jeszcze przypomniałam sobie, że mam taki piękny, rozświetlający cień z Nabli w odcieniu Zoe. On jest taki pistacjowo-miętowy i właśnie jego nałożyłam sobie na wewnętrzny kącik, aby spojrzenie rozświetlić. <laughs> Następnie tuszuję rzęsy i na dolną powiekę nakładam również ten ciemniejszy cień z Too Faced. Jeżeli chodzi o usta, to tutaj nałożyłam sobie najpierw taki stick z Hean. Jak chcecie film o tych kredeczkach z Hean, to mogę Wam z przyjemnością nagrać, bo myślę, że są całkiem fajne. I ten stick nałożyłam sobie na całe usta, a następnie stwierdziłam, że to jednak wygląda zbyt blado do tego makijażu. I użyłam tego ciemniejszego bronzera z Too Faced i nałożyłam go tak jakby w kąciki ust, aby pojawiło się takie ombre. I później stwierdziłam, że fajnie będzie dopełnić ten makijaż takim trendem, który niedawno zaczęła lansować Gigi Hadid i jest to taki brokat pod brwią. I tutaj użyłam takiego eyelinera z Elfa, po prostu w odcieniu Copper. To by było na tyle w tym filmie, tak wygląda efekt końcowy, mam nadzieję, że tutaj nikt się nie przestraszył. Ogólnie jak zobaczyłam ten film po raz pierwszy, to skojarzyło mi się to z tymi takimi figurami, które stoją na przykład na rynku w Krakowie. Jest taki pan, który się przebiera i właśnie ma pomalowaną twarz taką farbą, która odbija światło i no właśnie z tym mi się to kojarzy. Okej, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o kliknięcie kciuka do góry, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dajcie mi znać na dole w komentarzach, który rozświetlacz jest Waszym ulubionym. I widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!